To pani Urszula w trakcie zajęć na siłowni, ale ta aktywność to nie efekt noworocznego postanowienia, ale wielomiesięcznej mobilizacji. Do ruchu pani Urszula zachęca wszystkich.
Naprawdę warto. Jest bardzo dobra kondycja, dobrze się czuję. Po prostu 21 kg w ciągu roku wrzuciłam. Także jest świetnie.
Choć pani Urszula to wyjątek, bo po świętach i Nowym Roku nie brakuje tych, którzy w krótkim czasie chcieliby pozbyć się zbędnego wagowego balastu.
Nie jest to tak, nie wygląda to tak ładnie i tak pięknie, jak sobie ci ludzie wyobrażają, że po 2, 3 dniach spalą cały nadmiar kalorii i kilogramów, które zdobyli po okresie świątecznym. To wymaga jednak dużej pracy, poświęcenia, no i takiego rozsądnego podejścia do treningu. Do tego są instruktorzy, którzy pomagają indywidualnie, dobierają odpowiedni program treningowy, ćwiczenia.
Ćwiczenia to oczywiście podstawa szczupłej sylwetki i dobrej formy. O dziwo lepiej też jeść niż nie jeść, by schudnąć.
Przede wszystkim należy wystrzegać się błędów, takich, które najczęściej są popełniane, czyli po takim okresie, gdzie zjadamy posiłki tłuste, wysokokaloryczne, ludzie myślą, że poprzez głodówki czy odłożenie kilku posiłków podczas dnia szybciej stracą ten naddatek wagi, tak? Absolutnie należy jeść około 5 razy dziennie, tylko te posiłki powinny być odpowiednio zbilansowane, powinny być nieobfite. Przez to przyspieszymy metabolizm, nie zwolnimy go, prawda? Tak jak w przypadku, gdy stosujemy załóżmy 2-3 posiłki dziennie.
A najlepiej jeszcze przed świętami pamiętać, że za kilkudniowe popuszczanie pasa zapłacimy litrami wylanego potu i wieloma wyrzeczeniami.